Patrz, to jest czujnik indukcyjny. W obszarze swojego działania wykrywa elementy metalowe. Bing! A to jest czytnik RFID i w obszarze swojego działania wykrywa znaczniki RFID. Ale to nie wszystko, bo jest w stanie odczytać z nich trochę więcej danych. Cześć, z tej strony Piotrek z redakcji iAutomatyka. W tym filmie chciałbym poruszyć temat technologii RFID, która jest bardzo szeroko stosowana w przemyśle. RFID to technologia, która służy do identyfikacji przedmiotów. Jak można zastosować ją w środowisku przemysłowym? Omówmy to na przykładzie. Za przykład weźmy linię produkcyjną, gdzie do procesu produkcji doprowadza się różne rodzaje płynów za pomocą gumowych węży. Jeżeli do zbiornika podłączony zostanie nieodpowiedni wąż, to do procesu dostanie się nieodpowiednie medium. Aby wykluczyć ludzkie pomyłki, węże oznaczać można znacznikami RFID. Każdy wąż posiada wtedy swój unikalny numer, który jest zrozumiały dla cyfrowego układu sterowania i tylko w wypadku, gdy odpowiedni wąż zostanie podłączony do zbiornika, to cały proces produkcji może się rozpocząć. Innym przykładem może być wykorzystanie urządzeń RFID w obrabiarkach CNC. W przestrzeni roboczej montujemy czytnik RFID, który będzie wykrywał obecność detalu do obrobienia i jednocześnie będzie rozróżniał jego typ. Wszystko po to, aby dobrać do danego detalu odpowiednie narzędzia i wykonywany program. Dzięki temu do pamięci maszyny możemy wgrać kilka procesów obróbki, a ich wybór dla odpowiednich detalów będzie automatyczny. Kolejny czytnik RFID montujemy w głowicy roboczej. Ten czytnik będzie wykrywał znaczniki RFID zamontowane w kolejnych narzędziach i dzięki temu je rozróżniał. Tylko w wypadku, gdy wybrane zostanie odpowiednie dla danego detalu narzędzie, proces obróbki może się rozpocząć. Kolejnym przykładem może być wykorzystanie odpornych na wysokie temperatury znaczników bardzo wysokiej częstotliwości przy liniach do lakierowania nadwozi samochodów. Każdy znacznik przechowuje informacje o rodzaju nadwozia, które są potrzebne robotom malującym do wybrania odpowiedniej farby oraz sekwencji ruchów malowania. Znaczniki RFID można też umieścić w identyfikatorach pracowników, kontrolując w ten sposób ich dostęp do danej części zakładu czy konkretnej maszyny. Wspomniałem już o istnieniu czytników i znaczników RFID, ale czym one są? Znaczniki to urządzenia, które przechowują w sobie informacje. Przeważnie jest to unikalny numer identyfikacyjny ID oraz dowolny ciąg znaków, które można tam wcześniej zapisać. Czytniki RFID to czujniki, które wykrywają obecność znaczników oraz odczytują z nich dane. Co ciekawe, znaczniki, mimo że są urządzeniami elektrycznymi i posiadają nawet mikroprocesor, to nie są zasilane.
To znaczy nie są zasilane przewodami. W znaczniku RFID oprócz mikroprocesora znajduje się cewka, która jest też anteną. Na skutek oddziaływania fal emitowanych przez czytnik RFID, cewka ta indukuje napięcie, które zasila mikroprocesor. Nie wdając się w szczegóły techniczne, mikroprocesor ten dogaduje się z czytnikiem i przesyła dane. Skoro urządzenia RFID wymieniają dane za pośrednictwem fal radiowych, to należy dobrać znacznik i czytnik pracujące z tą samą częstotliwością. Nie jest to trudne, ponieważ istnieje zaledwie kilka standardów częstotliwości dla urządzeń RFID i najczęściej wystarczy zajrzeć do dokumentacji technicznej. Jeśli chodzi o standardy częstotliwości, to wyróżnić można trzy, oznaczane skrótami LF, HF i UHF. Są to akronimy od angielskich wyrażeń Low Frequency, High Frequency i Ultra High Frequency, czyli odpowiednio znaczniki niskiej, wysokiej i bardzo wysokiej częstotliwości. Ta niska częstotliwość to 125 kHz, wysoka to 13,5 MHz, a bardzo wysoka to częstotliwości od 865 do 868 MHz i od 902 do 928 MHz. Czytniki działające na niskiej i wysokiej częstotliwości wytwarzają fale radiowe na zasadzie sprzężenia indukcyjnego. Wykrywane są znaczniki, które znajdują się w obrębie tego pola. Zaletą stosowania tych częstotliwości jest niska podatność na zakłócenia w transmisji danych, jednak wszystko to kosztem stosunkowo krótkiego zasięgu działania. Czytniki UHF wykorzystują zjawisko propagacji fal radiowych. Umożliwia to wykrywanie znaczników i odczytywanie danych z większych odległości. Jednak możliwość zakłócenia takiej transmisji jest dużo większa niż przy niższych częstotliwościach. Jeżeli wiemy już, czym jest technologia RFID i mamy jakieś pojęcie o jej działaniu, to chyba warto pomyśleć, jak wypada w porównaniu do innych technologii oznaczania i identyfikowania przedmiotów. Dlatego zestawmy ją z najczęściej wykorzystywaną do tego technologią w przemyśle, kodami 2D. Przede wszystkim w porównaniu do kamer odczytujących kody 2D, czytniki RFID mają duży, bo nawet kilkumetrowy zasięg, a znacznik nie musi znaleźć się bezpośrednio przed czytnikiem, żeby mógł być odczytany. Dodatkowo pomiędzy znacznikiem a czytnikiem mogą znajdować się inne przedmioty, które powstrzymałyby kamerę. Przeszkodą nie będzie też duże zapylenie. Znaczniki RFID mogą też przenosić więcej informacji niż kody kreskowe. Dane nie są widoczne gołym okiem, a ponadto dostęp do nich można zaszyfrować hasłem. Większość znaczników może być przeprogramowana i użyta ponownie w innej aplikacji. Obecne systemy RFID to nie tylko czytniki i znaczniki. W ich skład wchodzą różne urządzenia, m.in. interfejsy kontrolno-sterujące. Interfejsy te umożliwiają koncentrację sygnałów z kilku czytników RFID i przesłanie ich jednym strumieniem danych dalej, np. do sterownika PLC.
Komunikacja pomiędzy sterownikiem i systemem RFID może wyglądać różnie, w zależności od producenta. Pepperl+Fuchs, którego sprzęt tutaj mamy, udostępnia bloki programowe dla najpopularniejszych środowisk programistycznych, które mają taką komunikację uprościć. I faktycznie, nawiązanie takiej komunikacji w TIA Portal ogranicza się do wpisania kilku parametrów do bloku funkcyjnego, określających na przykład numer czytnika, typ pracy czy rodzaj znacznika. I to wystarcza, aby w programie odczytać numer ID znacznika i móc go przetwarzać dalej. Ciekawą opcją, w którą wyposażony jest ten akurat sprzęt, jest wbudowany web serwer. Dzięki temu za pomocą kilku kliknięć w przeglądarce możemy zmienić opcję interfejsu, odczytać dane ze znacznika lub je do niego zapisać. Ten interfejs umożliwia również użycie dwóch portów jako wyjść cyfrowych. W ten sposób sam może sterować bardzo prostą aplikacją, aktywując wyjście przy wykryciu znacznika RFID. Innym rodzajem urządzeń współpracujących z nowoczesnymi systemami RFID mogą być wyspy IO-Link i działające w tej technologii czujniki. My w paczce dostaliśmy też ręczny czytnik znaczników, który może pomóc operatorom produkcji w identyfikacji produktów. Jak widać, obecne systemy RFID są bardzo rozbudowane i mogą pracować z dużą ilością urządzeń. Jeżeli spodobał Ci się ten film i chcesz poczytać więcej o systemach RFID, to zapraszam na stronę naszego partnera, firmy Pepperl+Fuchs, dzięki której powstał ten film. Cześć!